Och, pięć nocy i już Gwiazdka, święta, święta są o krok. Przyjdzie do mnie wnet Mikołaj, czekam cały długi rok. Cztery noce i już Gwiazdka, zasnąć wszak nie mogę znów, bo mam w głowie wir zabawek zamiast jakichś zwykłych snów. Och, dwie noce i już Gwiazdka, czemu to tak długo trwa? Czemu, czemu, czemu jeszcze zasnąć muszę razy dwa? Gdy raz zasnę, będzie Gwiazdka, jutro jest ten wielki dzień. Co to? Czyżby tam po niebie przemknął reniferów cień? Oto i nadeszła Gwiazdka, krzyczę tak na cały głos. Czeka na nas pod choinką, och, prezentów cały stos. Gwiazdka dzień najlepszy w roku, światło lampek wciąż migoce. Do następnej już odliczam tylko 364 noce.